Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mihajlo i zapraszam was na kolejny odcinek z cyklu Zagrajmy w Medal of Honor Allied Assault. Tak jak mówiłem, w tym momencie zaczniemy odcinek nie od momentu, w którym skończyliśmy, tylko jeszcze raz drugą, drugą misję pierwszego rozdziału. No gdyż zdarzyło się to, co się zdarzyło, gra się zbugowała. E, Taka jedna rzecz, bo tutaj nie wiem akurat, czy wy to widzicie akurat, to tak przy okazji sprawdzania programu, który nagrywam. E, przynajmniej u mnie w górnym prawym rogu wyświetla się liczba klatek, e, z jaką nagrywam akurat, więc jeżeli akurat e, to widzicie, to przepraszam was bardzo serdecznie. Ja w tym momencie, bo znowu zapomniałem włączyć, e, włączyć stoper, to w tym momencie włączam, tak mniej więcej będę wiedział, kiedy skończyć. Dobra, i w tym momencie przechodzimy normalnie już do grania, już tak, żeby było wszystko na bum cyk cyk ładnie zrobione. Ponieważ tam faktycznie spieprzyłem właśnie niepotrzebnie, nawalałem, yy, nawalałem z Garanda. Okej, dobra, ci, ci se poszły na jakiegoś bratwursta. Granatę rzucimy im tam. Dziękuję, miło mi było was poznać. Dziękuję. Mam nadzieję, że pokerek się wam udał, czy w co wy tam napieprzaliście szwabskiego? Szwabki jedne. Okej, i czy teraz będzie... Tak, mamy już... Mamy ge... To przez niego właśnie nie mogliśmy w poprzednim odcinku grać dalej.
Thanks. They would have killed me for certain. Stick close to me at all times.
Czyli mamy być zawsze blisko niego, bo jak nie, to mamy w pieprz. Od samego Hitlera. Gdzie mi tu? No, przeładujemy broń sobie. Leży. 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 To właśnie lubię. Jeden strzał i leży.
Let's get going, Lieutenant.
Dobra, lecimy. Lieutenant. My Special Agents. No, liczba klatek jest akurat całkiem dobra, to myślę, myślę, że filmik powinien całkiem płynnie wam działać na YouTube.
The documents and explosives I had were confiscated. We've got to recover them, or this mission is over. They're probably in the Commandant's office.
Dobra, jedziemy dalej.
Look out!
Ale może, może nie we mnie napierdalać.
Over there!
Ślepcu jeden. Faktem, że tutaj chyba nie ma, nie ma friendly fire, bo dalej mam sto procent życia, ale, ale mógłbyś chyba uważać.
Fire!
Spoko, wiem co robię. Okej, teraz będzie dość trudny moment. Ja akurat, ja akurat jego dość nie lubię, ale mam akurat,
Checking the spotlights will get their attention. It's best to just avoid them.
mam akurat na nie pewien pomysł zawsze. Gdyż trzeba w tym momencie ominąć się bardzo skutecznie, a robimy to właśnie Major, Major Grillo nam pokazuje.
Stick close, Lieutenant, and I'll show you how to avoid detection.
A my tak skutecznie po staropolsku po prostu zapierdolimy ich. Po prostu tych gości, co stoją przy tym. Tylko że to mówię, to trzeba zrobić akurat bardzo umiejętnie, ponieważ w momencie, kiedy nie będziemy uważali, to najzwyczajniej w świecie oni nas mogą zajebać i, i wtedy nie będzie bardzo ciekawie, ponieważ byśmy musieli powtarzać od nowa save'a. W tym, w tym momencie swoją drogą sobie właśnie szybkiego quick save'a. To tak swoją drogą. Dobra. I można... I jedziemy. Pierwszy leży. Ops, no właśnie o tym mówiłem. Ops! Dorwał mnie. Leży. Ale dobra, ja tak sobie oznaczam akurat. Ups. Moment, niech to. Okej. I... I zajebam. Okej, i możemy już podążać za majorem Grillo. O, jak miło, na, jak miło yy, <coughs> Brytyjczyku, że poczekałeś na nas. Co się drzesz tam? Rapt, raptem ci tylko zabiłem, co to jest tam. Co, ja wykonuję swoje, wy wykonujecie swoje. Ops, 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 nie, nie ma, zdążyłem. Ops. Niestety musiałem chyba, chyba w tego trafić. W tego albo i tamtego. Dobra, tutaj są papiery majora.
Okay, we found the documents. Now let's get the explosives.
Eee, zanim po Explosives idziemy na górę.
You know exactly what we want to know. So tell us.
No i usłyszymy.
Look alive!
When we finish with you, we may have trouble getting you to stop.
Okej, dobra, i idziemy. Tutaj, jak, jak słychać akurat e, Niemcy przytrzymują akurat naszych wspólników i ewentualnie jako taka dodatkowa, dodatkowo możemy ich uratować.
Nochmal der
Aczkolwiek to nie jest akurat konieczne, więc jeżeli będziecie w to grali akurat, to nie musicie tego robić.
Ja, der Die letzte.
Chociaż zawsze to jakieś dodatkowe mięso armatnie jest. Ups, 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 ups. Oj. Gdzie mi tutaj? Już i tak wystarczająco krwi mi napsuliście. Dobra, Jezus, mają czterdzieści procent healtha. Ja cię sunę.
Here they are.
Dobra. No i mamy nasze materiały wybuchowe.
Let's go.
Dobra, w tym momencie pójdziemy jeszcze i uratujemy e, naszego jeszcze współkamrata. Przeładujemy broń swoją drogą.
Watch out!
Gdzie leżysz? Leżysz.
You saved my life, sir.
Nie ma za co. No i idziemy kończyć tą misję powoli. Udajemy, w tym celu udajemy się za majorem Grillo, bo czasami akurat jeżeli trzeba i dokładnie za nim akurat, bo, bo czasami jak pójdziemy za daleko, to nawet, nawet, nawet nie wiedząc skąd y, nagle pojawia się nam informacja, że major Grillo został zabity w akcji i trzeba powtarzać od najbliższego quick save'a, którego zresztą w tym momencie zrobię. Okej. Wracamy się do wielkiej bramy, podkładamy tutaj bombę, która, która musi, która musi pieprznąć i idziemy dalej. Coś akurat sprzeda M P czterdzieści. Witam, nazywam się Mihajlo, miło was poznać było. Ej, no ja go chciałem zaje. No, no gdzie, skąd? A, bo ten, bo ten się leży, a nie po prostu, a nie, że już, a nie, że on już dead. I think life. A to ci ryje. Szwabskie. Jest alleine. No. I bum.
Z drugiej strony nie trzeba, bo tutaj już z drugiej strony spadł nam on, więc...
We need to destroy these Flak eighty-eights.
Tak, wiem, że trzeba to, trzeba to rozpieprzyć.
You get the others.
I'll cover this area.
No nie ma za co. Dobrze, i idziemy spotkać się z majorem Grillo, tuż przy bramie, przy której właśnie zakończymy tą misję. Tę misję, tą misję. Tak, klasa humanistyczna, widać.
The Afrika Korps motor pool is up ahead. Use the rest of the explosives and sabotage as much as you can.
In the meantime...
In the meantime, I'll get some transportation for us. Good luck, Lieutenant.
Dobrze, no to my się w tym momencie na moment zostajemy właśnie z majorem Grillo.
I'll see you soon.
Pod koniec następnej misji go znowu będziemy widzieli. A my w tym momencie musimy, musimy zrobić małe fajerwerki właśnie, jak zresztą widać w parku samochodowym, gdzie wszelkich napraw dokon- dokonują szwabiki. Kontynuujemy. Ups. Ups. God damn it. No już, no już jakbym stąd nie trafił, to już byłoby dziwne. Aż. Chociaż nie nierealne. Znając mnie. Leży? Nie, nie leży jeszcze. Teraz leży. A, bo to on spieprzył i przeszedł tu, to ja to spoko. Bierzemy apteczkę. Przecinamy pierwszy drut. Swoją drogą właśnie, bo musimy uszkodzić w tym momencie ciężarówki. Uszkadzamy drugą i idziemy po następną. Eee, ops. Normalnie re-, refleksu tutaj ja dzisiaj nie mam. Cholera. Dobra, i ostatnie to uszkodzone. Teraz musimy wy-, podłożyć jeszcze materiał wybuchowy pod ciężarówki. Dobra, pierwsze ładunki podłożone. Tylko teraz trzeba znowuż umiejętnie zrobić, żeby nie dać się złapać na, na...
Lizami. Ups, trzeba szybko spierdzielać przed tymi. O. I o. I tak, żeby było miło, weźmiemy i, i go zabijemy. Najprościej rzecz ujmując. Mm. Gdzie? No nie, no refleksu to, to ja dzisiaj nie mam. A, jeszcze d-, aha, bo to trzeba było te materiały wybuchowe podłączyć. Dobra, to już wiem mniej więcej, gdzie one. Jest wasser Raiffeisen. Okej. Okej, gej. Taki sucharek, który, który był, ty nawet nie był suchy. Dobra, leży. Tylko teraz trzeba właśnie uważać, bo tu jest jeszcze druga. Eee, druga wieżyczka, która może nas przez to, przez to mogą być wkurzeni i mogą nas zajebać. Wiedział, wiedział kiedy się ukryć przede mną. Poczekajmy chwilę. Nie śpieszy nam się. Mamy czas, czas nie goni nas. Okej. I, i po zabawie. Wysadzamy czołg. M P czterdzieści w tym momencie nam się bardzo przyda. O. I pora na małe fajerwerki. A, jak ja lubię fajerwerki. Dobra, Niemcy się wkurzyli. Teraz im to robimy mały rozpieprz. Gdzie wstajesz? Ups, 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 ups. Okej, jedziemy dalej. No i czemu podłazicie mi pod, pod lufę niemalże? Ja wiem, że może wtedy nie było jakiejś zbytniej sztucznej inteligencji, jakiejś zbytnio rozwiniętej, ale no może jednak. Chociaż w Wolfensteinie to jeszcze gorzej było. A akurat, akurat mam, akurat, bo w-, na PlayStation sobie ściągnąłem przez PlayStation Network. Jezu, jak to fajnie było sobie przypomnieć te stare czasy. Jak to było się jeszcze młodym, pięknym i głupim.
No i Major Grillo po nas przyjechał.
Hurry, get in. We've got to go.
Moment, jeszcze muszę zostawić wizytówkę. I kończymy w tym momencie poziom trzeci pierwszego rozdziału. W tym momencie się z wami pożegnam. Dziękuję wam za ten odcinek. Widzimy się w następnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!